No kurwa, co on robi, ej? Nie, dobra. <laughs> Okej, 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 okej.
No nie?
No spoko, nie? On woli zostawić statek, żeby wskoczyć, tylko mnie zabić. Dobra, biorę double guna, cfelu.
No nie?
Ja nie będę tak... Kobieta. Idę z double gunem.
O, zrobił to samo. Uśpiłem gnoja!
Idę z...
Przeliczył się!
O kurde.
Grubaski są słabe. Trochę. Zatonęli. Już.
Dobra.
Klasa. Nie wiem, ten chłop...
Po, podniesiesz jedynkę?
Już ci podnoszę.
Bo
I deny it. This is sus, nie G G. W ogóle galion grubego. Nie wiem, czy ten czarny się nie odrodził. Kuźwa. Bo jako pierwszy zginął, więc uważajcie.
Go. Game się raczej nie zrespi, więc tam raczej większej krzywdy nie zrobi.
No kuźwa, no nigdy nie wiesz z takim gościem. Do tego mam nadzieję, że się nie zrespią na wyspie obok. Bo mi się kuźwa nie chce ich topić kilkakrotnie.
No, czekaj, wykręcę trochę.
Nie, kilkusetkrotnie.